Cześć, witajcie, tutaj Tu zero zero pięć, z tej strony Julka.
I Julka.
W dzisiejszym podcaście poruszymy temat sociali. Więc może tak, skoro zaczynamy temat, zacznijmy od początku dnia. Julka, co robisz po przebudzeniu?
No, najczęściej wchodzę na portale społecznościowe i przeglądam je bezmyślnie przez, no, może nawet godzinę.
Wow, to jest takie konkretne marnowanie czasu.
No, znaczy raczej to w weekendy, akurat w ciągu dnia, jak chodzę do szkoły, to raczej tego nie robię. Chociaż później idę do pociągu, bo jeżdżę pociągiem, to akurat tamte dwadzieścia <laughs> minut jak jadę, to siedzę tylko i wyłącznie na Instagramie. Dosyć słabe.
To ja ci powiem, ja na przykład y, może w weekendy właśnie nie siedzę, chociaż tak wieczory, ale rano jak wstaję przed szkołą, to ostatnio jest moja taka rutynka, że ja wstaję i tak, dobra, jest zimno, nie chce mi się wstać z tego łóżka, odpalam TikToka i siedzę tak z dziesięć piętnaście minut.
Aha. Mhm. Yeah.
Oczywiście potem w domu trzeba zjeść śniadanie, bo słyszałam, że niektórzy sobie jakby śniadanie odmawiają potem, że jak się nie wyrobią, no nie?
No tak, bo no, trzeba coś odjąć, nie? Jak później się nie wyrobisz, dokładnie.
Dokładnie.
Ja akurat, nawiązując do tego TikToka właśnie, ja osobiście TikToka nie mam, bo jak go miałam, to mi tak dużo czasu po prostu to zżerało. No dwie godziny jak biczem strzelił, jak to się mówi. I nawet nie wiesz, kiedy to minęło po prostu. Ale teraz prowadzili te rolki oczywiście na Instagramie. Prawie to samo. No i czasami patrzę i nagle dwóch godzin nie ma. Na oglądaniu piesków.
Dokładnie, to ja może piesków nie oglądam, ale właśnie tak te poranki marnuję i potem zamiast sobie odpuścić coś i zdążyć gdzieś na przykład do szkoły, to nie, nie.
No. Tak, Julka, tak, Julka się spóźnia generalnie.
<laughs>
Tak, śniadanie jest ważniejsze niż piętnaście minut polskiego, ale nikt nic nie wie.
No, dokładnie.
No, ale właśnie jak sobie tak zastanowimy się nad tym, ile my czasu po prostu poświęcamy temu, to gdybyśmy to zliczyli, to strasznie dużo po prostu wyjdzie. Przez ten czas moglibyśmy zrobić milion innych rzeczy.
Dokładnie, czyli podsumowując, e, takie poranne siedzenie trochę zmniejsza naszą efektywność w ciągu dnia.
No, poranek, to jak my rozpoczniemy dzień, wpływa na nasz, no <laughs> cały dzień po prostu później, nie?
Mhm. Myślę, że takie poranne jakby siedzenie zaraz po przebudzeniu na telefonie obniża naszą produktywność w ciągu dnia. E, ze względu na to, że jak wstajemy i wstaniemy z łóżka od razu, to wtedy nasze ciało, mięśnie i tak dalej, wszystko zaczyna się powoli budzić. A jak wstaniemy, wyciągniemy telefon, dalej leżymy, to się tak zaczynamy rozleniwiać i od razu tracimy taką ochotę.
Mhm. No takie nastawienie po prostu dużo wpływa, no dokładnie, zgadzam się akurat z tym, bo no to też jest ważne, dobrze, dobrze rozpocząć dzień.
Tak. Tak, z energią, a nie takim leniem wychodzącym z łóżka po kawę do kuchni.
Tak. Albo nawet nie wychodząc <laughs> z łóżka, zdarza się, nawet najlepszym. No. Ważną kwestię na y, portalach społecznościowych też odgrywają influencerzy. No głównie ich obserwujemy, gwiazdy, influencerów.
Ym, i się nimi inspirujemy, porównujemy się, co hmm, no nie jest zbyt dobrze, umówmy się, bo no powinniśmy zdać sobie z tego sprawę, że oni kontrolują to, co oni wrzucają do, do sieci, do internetu i to nie jest też nic złego, co nie, bo to oni decydują o tym, ale że po prostu powinniśmy wiedzieć, że no życie tak nie wygląda.
Mhm. No i też każdy chce się pokazać zawsze z jak najlepszej strony, więc...
Tak, dokładnie i to jakby nie ma w tym nic dziwnego, tak, ale no musimy wiedzieć po prostu, że oni również przeżywają te nudne, ciężkie momenty, tak jak my, i że ich życie nie jest tak ciekawe, dlatego nie powinniśmy się do, przynajmniej no, uważ- no nie powinniśmy się do nich porównywać i zastanawiać się, czemu moje życie tak nie wygląda, czemu ja tak nie wyglądam, bo kwestia zdjęć też jest mega ważna. Już było mnóstwo przecież afer, że ktoś je przerabia.
Dokładnie, też weźmy pod uwagę, że zdjęcia, które są wrzucane na Instagrama przez zwłaszcza takie bardzo popularne osoby, są robione jednak innym rodzajem aparatu niż te, których my używamy, bo aparat w telefonie, a taka na przykład porządna lustrzanka, którą jeszcze fotograf robi, który wie, jak ustawić modelkę, to naprawdę robi różnicę i może nawet jakby chodzi o samą jakość zdjęcia też, że osoba, która na takim samym zdjęciu, taką samą pozą, może pozą nie, ale no ta sama osoba na dwóch różnych zdjęciach, nawet już bez przerobienia, wygląda zupełnie inaczej, do tego jeszcze wchodzi gra światła i...
Mhm. Tak, no. Mhm. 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 Tak. No było przecież nawet na internecie też można znaleźć takie różne porównania, gdzie nawet właśnie tak jak Julka mówi, że tam nie ma kwestii nawet przerobienia zdjęcia, tylko po prostu jest inne ustawienie, światło, nachylenie, po prostu inaczej jest coś ustawione, inną pozę ma. Inaczej się ktoś prezentuje po prostu.
Dokładnie. A teraz mamy dla Was bardzo ważny i poważny temat.
Tak, ludzie czują się bezkarni w internecie i anonimowi i wykorzystują to.
Na każdym kroku praktycznie.
Tak, dokładnie.
Znaczy, no dobra, to, to trochę za bardzo powiedziane, ale no wykorzystują to.
No, dokładnie. A mianowicie jest dostawanie obleśnych wiadomości.
No, komentarzy albo po prostu zdjęć, wszyscy wiemy jakich zdjęć, które są bardzo nie na miejscu i tym bardziej, że wysyłają je jakieś starsi faceci, którzy po prostu potrzebują w jakiś sposób się obnażyć.
Oraz... Tak. Albo obcokrajowcy, wszyscy wiedzą jacy.
Dokładnie.
Tak. Tak więc...
No bardzo to jest nie w porządku i...
Tak, bo dziewczyny się o to nie proszą najczęściej i to po prostu... Bum, masz nagle zdjęcie albo komentarz taki, a nie inny. Straszne to jest po prostu.
Mhm.
Dziewczyny nie, nie, my nie, nie dajemy pozwolenia na takie traktowanie.
No i weźmy też pod uwagę wiek, dlatego że jak dostanie takie zdjęcie albo jakiś taki komentarz, nie wiem, jakaś szesnastolatka, ona inaczej na to spojrzy niż taka dwunastolatka, dziesięciolatka.
Co y, y, oczywiście podkreślmy, że to jest nielegalne w Polsce.
Tak, <laughs> no tak, ale jakby właśnie chodzi o to, że te młodsze dziewczyny zwłaszcza mogą mieć potem jakąś traumę albo No jakby różne rzeczy się dzieją, prawda?
Mhm. Tak, no dokładnie. I najczęściej niestety dziewczyny nic z tym nie robią.
No ale też co mają zrobić?
No tak, no to też jest, to też jest prawda, ale i właśnie dlatego czują się po prostu oni bezkarnie.
Mhm.
Bo nic z tym nikt nie robi, a nie powinno tak być, no ale z drugiej strony, no po prostu ciężki, obleśny temat.
Tak.
Jednym słowem, podsumowując, po prostu straszny, ale następnym też tematem okropnym jest po prostu hejt w internecie, który dotyka każdego.
Mhm.
Znaczy dotyka, każdego może dotknąć.
Dokładnie, aczkolwiek dużo się o nim mówi, jest dużo różnych, przynajmniej jeszcze zanim wybuchła pandemia, w szkołach było bardzo dużo różnych takich webinarów, ale nie wiem jak u was, u mnie na przykład, i nie wiem jak u ciebie też, u mnie na przykład osobiście nie kojarzę chyba żadnej osoby z moich znajomych i osobiście sama też się nie spotkałam z czymś takim, żeby właśnie zostać hejtowaną i tak dalej.
Mhm. Tak, dużo takich spotkań, dokładnie. Mhm. No, ja też nie, ale jednak słyszy się tak w internecie, że na przykład ktoś zrobił sobie krzywdę z powodów nękania w internecie.
Mhm. Tak, dokładnie.
Albo możesz sobie, możemy po prostu wejść sobie na profil jakiegokolwiek influencera, kliknąć zdjęcie, kliknąć sekcję komentarzy, na pewno jakiś się znajdzie nieładny.
Dokładnie, ale też to są często takie wyrwane z kontekstu rzeczy.
Tak, dokładnie, to po prostu one często nie mają w ogóle żadnych podstaw. A nawet jeśli mają, to co daje prawo tym ludziom komentowania, tak, obrażania osób?
Dokładnie.
Nic.
Jest taki problem, znaczy problem, no też jest jednak problemem, że em, jakby przez internet łatwo jest szerzyć plotki.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Po prostu wiesz, coś, ktoś coś usłyszy, coś tam powie, albo powie, że ktoś tam z kimś i nagle wszyscy tak, ktoś tam komuś przekaże i tworzy się nagle cała historia.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. <laughs> No to też. To takie kółko, no. Zatacza, no dokładnie. I albo też jest ciekawym tematem w sumie jest, jak ktoś z naszych znajomych, znaczy z naszych, po prostu z znajomych, z, nasz, z grona znajomych, rozpoczyna pracę w, pracę w internecie, wrzuca jakieś treści.
Mhm.
No, raczej niestety nie spotyka się to z zbyt pochlebnymi spojrzeniami, z pozytywnym odbiorem, co jest mega demotywujące, no bo ktoś chce robić po prostu coś dobrego, coś dla siebie, coś, co mu sprawia przyjemność dokładnie, a ludzie za plecami, albo nawet i nie za tylko za plecami, po prostu mówią, że to jest bez sensu i się śmieją z tego.
Coś dla siebie, no nie?
Strasznie demotywujące, bo jednak każde takie więksi, więksi influencerzy, czy nawet po prostu influencerzy od czegoś zaczynali, co nie?
Takie... Właśnie, każdy zaczynał od zera, a w ten sposób podcinamy tylko skrzydła.
No. Tak, dokładnie, więc powinniśmy naprawdę uważać, co mówimy, do kogo mówimy, jak mówimy, bo czy piszemy, bo to y, może dla nas wydawać się błahe, ale dla tej osoby może po prostu przeważyć nad tym, czy to spróbuje w ogóle to robić, czy nie.
Dokładnie. No i to by było już chyba na tyle, prawda?
Jeszcze trzeba też powiedzieć, że social media nie mają aż tak złych stron, żeby nie było tak negatywnie oczywiście.
Aha! Dokładnie. My tak cały czas tutaj.
Jedziemy po tych y, portalach społecznościowych.
<laughs> Dokładnie. Ale to nie tak, że wiecie, że to jest jakieś diabelskie ustrojstwo, które trzeba w kąt i w ogóle jak najdalej od tego.
Tak.
Tylko po prostu, no są też takie gorsze rzeczy związane z tym, prawda?
Mhm, mhm, tak. No i pomimo tego, że raczej większość z nas zdaje sobie z tego sprawę, czasami o nich zapominamy.
No i też przyzwyczajamy się do tego.
Tak, i mówimy, a to normalne. Nie powinno być normalne, szczególnie mówiąc o tych dwóch nieprzyjemnych kwestii. <laughs> Co? No social media, jakie mają plusy? Ym, szybki przepływ informacji.
Na pewno. Tak, czas też jakby umilają, no dużo go zabierają.
Mhm, mhm. <laughs> Taki odmóżdżacz dla nas jest.
O, dokładnie.
Tak, po szkole, zmęczeni, po pracy.
Można też szukać różnych inspiracji i pomysłów na nich, na przykład taki Pinterest.
Mhm, tak, to prawda. Tak, mhm, Pinterest jest bardzo fajnym też aplikacją, według mnie. Różne takie właśnie pomysły na ubrania, na outfity na co dzień, na jedzonko, tak, przepisy również się znajdą.
Mhm. Na jedzonko. <laughs>
Albo y, różne takie y, motta życiowe. Ja staram się tam wdrażać niektóre, <laughs> wychodzi jak wychodzi, ale y, ciekawe rzeczy można znaleźć po prostu.
Mhm.
Dokładnie. Ale ja osobiście nie wyobrażam sobie aktualnie życia bez Instagrama czy Messengera. Są takie dwa portale, które używam no codziennie.
No, to już jest taka codzienność.
<laughs> No to, to też jest takie, no normalne, <laughs> ale no ale niestety, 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 no jest normalne i nie wyobrażam sobie życia jednak bez tego.
No.
Także co?
Teraz już kończę.
Tak, to, to było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Nie zanudziliśmy Was.
No i pamiętajcie, to jest nasz pierwszy podcast, więc czekamy na wasze komentarze, te dobre, te złe.
Tak, konstruktywna krytyka zawsze na miejscu.
Dokładnie, ale no, bądźcie też wyrozumieli, <laughs> wiedzcie, że dopiero oswajamy się z mikrofonem.
Tak, ale mówcie, co byście chcieli usłyszeć w ogóle, jaki temat chcielibyście, żebyśmy poruszyły, w jakiej formie.
I też takie małe ogłoszenie parafialne. Następnym podcastem, który chciałybyśmy nagrać, są stereotypy, prawda?
No, znaczy nie wiemy, czy one wejdą zaraz po tym oczywiście, ale wy...
Aha, no tak. No, w przyszłości, więc jeśli macie jakieś historie, którymi chcecie się podzielić, kiedy jakby zderzyliście się z rzeczywistością i tego, jak ludzie postrzegają
Tak, za jakiś czas na pewno chcemy. Mhm. Tak, Was przez pryzmat właśnie stereotypów. To my chętnie je przeczytamy. Możecie je wysłać nam obojętnie na Instagrama, na Facebooka, na maila. Oczywiście historie będą anonimowe, nie będziemy podawać, kto to nam wysłał, jaka nazwa, ani cokolwiek z tych rzeczy.
przez telony możecie to zrobić.
O, dokładnie, przedstawiony również. Link jest załączony na naszym Instagramie.
Mhm. W opisie.
Tak, muzyczka oczywiście zrobiona przez Grensir. Zapraszamy na jego profil na Instagramie. Także co? Widzimy się w następnym odcinku.
Mhm. Miłego dzionka wszystkim.
Tak, trzymajcie się ciepło, zdrowo, no i wpadajcie na nasze social media.
No i buziaczki, papa.